Panie Boże Wszechmogący, daj mi siłę i moc wytrwania w walce o Polskę, której poświęcam życie nasze. Niech z krwi niewinnie przelanej braci naszych, pomordowanych w lochach gestapo i czeki, niech z łez naszych matek i sióstr, wyrzuconych z odwiecznych swych siedzib, niech z mogił żołnierzy naszych, poległych na polach całego świata, powstanie Wielka Polska. O Maryjo, Królowo Korony Polskiej, błogosław naszej pracy i naszemu orężowi. O spraw miłościwa Pani, patronko naszych rycerzy, by wkrótce u stóp Jasnej Góry i w Ostrej Bramie zatrzepotały polskie sztandary z orłem białym i Twym wizerunkiem. Amen.
Czołem Wielkiej Polsce. Szanowni patrioci i przyjaciele, zbliża się 1 marca, święto żołnierzy wyklętych. Zapraszamy Was wszystkich do godnego uczczenia i upamiętnienia tych, którzy poświęcili wszystko dla niepodległej.